Zasiłek chorobowy w Norwegii.
Aby móc ubiegać się o zasiłek chorobowy w Norwegii, należy spełnić kluczowe warunki. Przynależność do norweskiego systemu ubezpieczeń społecznych. Minimum 4 tygodnie ciągłej pracy. Oraz osiągnąć dochód na poziomie minimum pół stawki, G, brutto. Ale spełnienie tych warunków to dopiero początek. W Norwegii zwolnienie lekarskie to tylko podanie o zasiłek, a nie gwarancja jego wypłaty. Polskie i norweskie zwolnienia lekarskie różnią się, więc uważaj na detale.
Po wizycie u lekarza niezwłocznie poinformuj pracodawcę i wyślij wszystkie dokumenty do NAV. Możesz to zrobić samodzielnie lub przez polski ZUS.
Pracodawca płaci za pierwsze 16 dni kalendarzowych zwolnienia. Po tym okresie zasiłek chorobowy wypłaca NAV. Zasiłek ten można pobierać maksymalnie przez 52 tygodnie. Jeżeli po tym okresie nadal jesteś chory, możesz ubiegać się o zasiłek rehabilitacyjny. Jeżeli posiadasz zwolnienie lekarskie od polskiego lekarza, to pamiętaj, aby wypełnić dodatkowy wniosek w postaci oświadczenia własnego, który należy wysłać razem ze zwolnieniem do NAV. Jeżeli potrzebujesz pomocy, chętnie zajmiemy się Twoją sprawą. Pomagamy w wysyłaniu dokumentów i wypełnianiu formularzy. Jesteśmy z Tobą na każdym etapie, aż otrzymasz decyzję w sprawie zasiłku chorobowego. Skontaktuj się z nami już dzisiaj. Zapraszam.